Widz zostawia łapkę w dół. Lutel.
Przebaczam ci, że mi wbiłeś nóż w plecy!
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Spore. W tym materiale zobaczycie po raz pierwszy fazę kosmosu w moim wykonaniu. Oczywiście przejdziemy przez wszystkie etapy gry, więc czeka was niezapomniana przygoda z gatunkiem małpoludzi. Na potrzeby tego filmu zainstalowałem pełno modów, które dodają nowe elementy do edytora. W końcu będziemy mogli porządnie się zabawić. W każdym razie, jak dobrze wiecie, pod ostatnim filmem ze Spore wbiliście 10 tysięcy łapek w górę. Więc tak jak obiecałem, robię film, w którym zagram w fazę kosmosu, której osobiście nie lubię i w zasadzie już teraz mogę wam powiedzieć, że zdania nie zmieniłem. Ale do tego przejdziemy za chwilę, bo mam teraz dla was krótką informację od partnera mojego kanału. Jeśli szukacie chłodzenia CPU w dobrej cenie, to tak się składa, że do 25 kwietnia możecie kupić nowe chłodzenie od Endorfy, czyli model Fera 5 Black w przedsprzedaży i to w promocyjnej cenie wynoszącej 99 zł. Link do oferty macie w opisie tego filmu. No to czas podbić świat i całą galaktykę. Tak jak mówiłem wcześniej, stworzę gatunek, który przejdzie przez wszystkie fazy dostępne w tej grze. Czyli zacząć trzeba było od fazy komórki, ale nie będzie to taki zwykły etap jak dotychczas. Bo tak się składa, że jeden z zainstalowanych przeze mnie modów pozwala na stworzenie dowolnie wyglądającej postaci. Plan na całą rozgrywkę był taki, by zrobić początkowo małpy, które ewoluują w ludzi. Więc na tym etapie musiała przywitać nas małpa wodna, czyli prawdziwie pierwotna wersja małpy. A wszystko zaczęło się na planecie znajdującej się nieopodal Apokalipsy, na której żyli niszczyciele 3000. To tu miała powstać planeta małp. Bo to będzie przypominać małpę, jasne? Małpy wodne musiały trochę się różnić, żeby dalsza ewolucja była zauważalna. Oczywiście musiałem dać jej jeden z typowych otworów gębowych, żeby mogła jakoś jeść i się rozwijać. Uznałem, że pójdziemy we wszystkożerną trąbę, którą po pewnych nieudanych testach udało się nawet przerobić na papierosa. Dostała jeszcze rzęsy zwiększające szybkość i elektryczną czapkę, aby mieć dodatkowy atak. Też wam przypomina teraz jakiegoś bezdomnego? Co prawda to tworzenie w fazie komórki nie działa idealnie, bo właściwie kończyny były obrócone w drugą stronę względem tułowia, więc wyglądało, jakby ta małpa była garbata. W każdym razie wszyscy dobrze znamy początek. W pewnym momencie nastąpiło wielkie boom i na tej nikomu wcześniej nieznanej planecie powstało życie. I to dość zaawansowane. Tylko poruszało się jakoś dziwacznie. Miałem nawet skojarzenia z jakimś zombie szukającym mózgów. A właśnie, dość szybko zrozumiałem, że wybór żywienia nie był najlepszy. Bo rzadko kiedy ta małpa dawała radę wessać mięso. O wiele łatwiej przychodziło jej jedzenie zielonego. Więc na początku trochę się namęczyłem, by zdobyć dodatkowe punkty DNA. A przecież ich potrzebowałem, żeby ewoluować i przejść do kolejnej fazy. Tyle dobrego, że mogłem sobie postać co nieco. I tak zaczęła się moja gonitwa za świeżym mięskiem. Chociaż czasami przesadzałem z tymi poszukiwaniami i to mogło skończyć się tylko w jeden sposób. Moją śmiercią. Ale spokojnie, małpy wodne zdążyły się już tu zadomowić. To można było ssać dalej.
Po pewnym czasie uznałem, że może warto jednak znaleźć sobie partnerkę i trochę zmienić gatunek, żeby było łatwiej. Tych tańców godowych nie mam zamiaru komentować. Początkowo dorobiłem kolce w taki sposób, żeby to wyglądało jak jakiś hełm małpiego wikinga. Niby było lepiej, bo mogłem czasami pokonać większych od siebie, korzystając z elektryczności oraz kolców, ale dalej był problem z jedzeniem mięsa. To znaczy, czasami udało się coś przełknąć, więc dalej utrzymywałem się na środku tego wykresu jako wszystkożerca. Ale zdecydowanie sprawniej szło tej małpie jedzenie roślin. Dlatego uznałem w końcu, że warto byłoby dodać paszczę mięsożercy, którą po prostu ukryłem w taki sposób, że wyglądała praktycznie jak nos. Napęd odrzutowy zwiększający prędkość też mógłby się przydać, więc dodałem go w jedyne słuszne miejsce. Pięknie się prezentuje. Teraz zjadanie mięsa zrobiło się trochę łatwiejsze, ale walka z większymi od siebie dalej była niebezpieczna, więc trzeba było uważać. Po naprawdę długim czasie spędzonym na walce o każdy kawałek mięsa, i to dosłownie, tylko ta walka to odbywała się z samym sobą, w końcu spotkałem inne małpy wodne, z którymi było raźniej. Od teraz mogłem wspólnie z kolegami ssać, nabijać i ogólnie dążyć do ewolucji. Dzięki temu po pewnym czasie małpa wodna zyskała rozum. Końcówka tej fazy to było wejście na ścieżkę mięsożercy, ale przed kolejnym etapem to akurat dobra rzecz. I tak, mój gatunek mógł już wypłynąć. Tylko wtedy zdałem sobie sprawę, że te wszystkie nowe rzeczy, które dodawały mody, są zablokowane, bo musiałbym je znaleźć podczas gry, co było niemożliwe. Na szczęście znalazłem innego moda, który odblokowuje wszystkie części i mogłem wrócić do mojej przygody. Korciło, żeby zrobić jakiegoś kosmicznego cudaka, ale pozostałem już przy moim pierwotnym planie. W końcu mieliśmy obserwować ewolucję małpy, nie? Oczywiście to oznaczało dość drastyczne zmiany w wyglądzie naszego gatunku. Prawdziwa małpa miała większość twarzy gotową, ale brakowało jej oczu. Ogólnie byłem dość zadowolony z tego, jak wyszło mi całe ciało. A co do oczu, cóż, to miała być wkurzona małpa. Ogólnie jeden z modów dodawał różne efekty wizualne, ale jakoś nie czułem, że jest to nam potrzebne, chyba że ktoś chciał bardzo zobaczyć policyjną małpę. W każdym razie, mod na bronie też istnieje i akurat taka wkurzona małpa z maczetami to coś, co mnie interesowało. Tak prezentuje się finalna wersja małpy, która przestała być wodna i po prostu wypłynęła na powierzchnię. W ten sposób przechodzimy do fazy stwora, gdzie te małpy z maczetami miały podbić świat. Większość z nich była zdeterminowana, by zdobyć władzę siłą, ale ta jedna ewidentnie nie wierzyła w siebie. Być może te małpy dziwnie chodziły, ale moje umiejętności tworzenia dobrze działających kończyn nie były zbyt wysokie. A i te oczy były zdecydowanie za duże jak na dzieci. W każdym razie chciałem kontynuować drapieżne podejście do życia tego gatunku. No dobra, z pierwszymi spotkanymi dziwolągami to akurat się zaprzyjaźniłem, bo chciałem posłuchać małpiego wrzasku.
Później można było ruszyć w pokracznym stylu w poszukiwaniu świeżego mięsa. Maczety były oczywiście dekoracją, ale jak dobrze je dodacie, to nawet trochę to wygląda, jakby nasz gatunek nimi walczył. Najedzona małpa to mniej wkurzona małpa. I tak zaczęło się mordowanie każdego, kto stanął na małpiej drodze, by co jakiś czas powiększać swój małpi rozum. A później odprawiać jakieś małpie tańce godowe w gnieździe, gdzie wszyscy wokół się przyglądali. I w ten sposób powstało małpie jajo, z którego mogło wykluć się nowe małpiątko, któremu dodałem trykacze na ramionach, żeby wyglądały jak bransoletki, które zwiększały życie. Być może trochę przesunęły mi się te ramiona, przez co małpy trzymały maczety cały czas nad sobą. W każdym razie, teraz mogłem dodać sobie kolegę do stada, by wspólnie przemierzać ten świat i mordować inne gatunki. Kogo byśmy nie spotkali, to i tak nie stanowił dla nas żadnego problemu. Dobra, kto mi wytłumaczy, dlaczego korzystając z umiejętności wezwij stado, pojawiały się jakieś dziwne stwory zamiast moich małp? Rozumiem, że musieliśmy mieć jakichś świadków przy narodzinach kolejnych dzieci. Nowa wersja małp miała już lepiej ustawione ramiona, a także mniej małpią twarz, z bardzo durnym wzrokiem. Ewolucja w człowieka postępowała coraz szybciej. Niestety, dzieci dalej bardzo źle wyglądały z tymi oczami. To był ten moment w grze, gdy stado się przenosi i trzeba odnaleźć nowe gniazdo. Więc musiałem powiększyć swoją ekipę i ruszać naprzód. Osobiście bałbym się, gdyby ktoś taki zmierzał w moim kierunku. Małpoludzie dbali o dobre wychowanie i nigdy nie przepuścili okazji, by pokazać swoim dzieciom, jak należy się klepać. Ucz się, mały bulwiu. Niestety, podczas pewnej walki jednemu z moich kolegów się umarło i trzeba było go pomścić. Z małpoludźmi lepiej nie zadzierać, bo i meteoryt potrafią zrzucić. A skoro zwolniło się miejsce w drużynie, to spróbowałem przekonać jednego z samotników, by do nas dołączył. To takie silniejsze stwory, które mogą z nami przejść do kolejnej fazy. Teraz moja ekipa była mocniejsza. Przemierzając świat, znaleźliśmy nawet rozbity statek kosmiczny. Faza kosmosu naprawdę mnie wzywała. A jak już zdobyłem dodatkowe miejsce w drużynie, to zwerbowałem do niej kolejnego samotnika. Teraz już naprawdę nikt nie mógł nam podskoczyć. Wszędzie zostawialiśmy za sobą jedynie trupy i w końcu byliśmy gotowi, by przejść dalej. Nie da się ukryć, że gatunek małpoludzi stał się naprawdę agresywny. To wszystko wina tych maczet. Zanim wkroczyliśmy do nowej fazy, uznałem, że przerobię trochę ten gatunek, żeby lepiej wyglądał na cutscence. Przede wszystkim trzeba było dodać normalną ludzką twarz. Z nienormalnymi oczami. Spokojnie, czekała nas faza plemienna, więc mogłem ukryć je trochę pod maską. Wypadało też przykryć co nieco. Tym razem maczetę wymieniłem na katany. I tak jesteście świadkami powstania człowieka plemiennego, który dopiero uczył się, jak rozpalić ogień, ale słabo mu to wychodziło. W każdym razie faza plemienna oczywiście pozwalała nam na kontynuowanie agresywnego stylu życia. Wpierw jednak wypadało zebrać trochę surowców na dalszy rozwój, więc można było zapolować chociażby na te tłuste nieświnie. I tak jak mówiłem, samotnicy byli tu z nami, siedząc w zagrodzie i robiąc dla nas jajka. W pobliżu pojawiło się też wrogie plemię tłuściochów.
których dzikich odpowiedników upolowaliśmy na kolację. Jakby ktoś się zastanawiał. Dzieci dalej źle wyglądały z tymi oczami. Na początku rozwijaliśmy się dość powolnie, po prostu polując na dzikie gatunki. Jak już zebraliśmy trochę surowców, zbudowałem chatę z oszczepami, by moi ludzie mogli atakować z dystansu. Teraz można było szykować się do wojny. To plemię nie miało łatwo, bo w okolicy kręcił się duży stwór. Ale i tak to my byliśmy dla nich większym zagrożeniem. Co prawda prawie mi zabili jednego żołnierza, ale zacząłem nim biegać w kółko, podczas gdy reszta dalej się klepała. Teraz wystarczyło zniszczyć ten główny budynek. Jednak prawdziwa walka na śmierć i życie miała rozpocząć się dopiero teraz. Bo oto nieopodal pojawiły się grube bulwy, które walczyły z dużą grubą bulwą. Moi widzowie jak zwykle muszą się ze sobą kłócić. Cóż, każdy musi sobie jakoś radzić ze swoimi problemami. Po chwili nasza wioska została zaatakowana, ale samotnicy służą też jako obrońcy, więc z nimi u boku ta walka nie mogła być trudna. I rzeczywiście dość szybko rozprawiliśmy się ze wszystkimi przeciwnikami, a później rzuciliśmy się na ich wioskę. Ewidentnie wszyscy zaczynali się nas bać. Ja tam wcale się nie dziwię. Następna w kolejce do pokonania była duża gruba bulwa, w której przynajmniej dało się zebrać jedzenie. Klęska głodowa naszej wiosce nie grozi. Oczywiście okazało się, że grube bulwy chcą mnie okraść, ale nie ze mną takie numery. Trzeba było ostro zareagować i po prostu zaatakować kolejne plemię. Niestety, gdy moi ludzie niszczyli siedzibę grubych bulw, plemię niszczycieli szykowało się do ataku na naszą wioskę. Co prawda mieliśmy naszych obrońców, ale nie byłem pewny, czy sobie poradzą. Na szczęście grube bulwy zostały pokonane i można było podziwiać, jak nasi wrogowie świętują rozwój nie swojej wioski. Oczywiście natychmiast powróciliśmy do domu, by rozprawić się z tymi wrednymi najeźdźcami. Po wszystkim sami rzuciliśmy się do ataku, by zakończyć już przygody w tej fazie. Każdy dość szybko przekonał się, że z naszym plemieniem lepiej nie zadzierać. Gdy udało się zebrać wszystkie totemy, można było ruszać dalej. Przy okazji odwiedzili nas jacyś kosmici, jakby już nie mogli się nas doczekać w tym kosmosie. Agresywni ludzie nie mogli myśleć o niczym innym, tylko o wielkich wybuchach. Ten świat ewidentnie czeka zagłada. W każdym razie, w ten sposób ukończyliśmy fazę plemienia i mogliśmy założyć własną cywilizację. Oczywiście wypadało zmienić wygląd naszych ludzi. W końcu mogli dostać ode mnie porządną broń. A problem oczu rozwiązałem, zakładając im specjalne gogle. No, to tak wygląda finalna wersja. Uznałem, że pójdziemy w coś typowo żołnierskiego. Tylko niestety nie mogłem już zmienić nazwy, więc na zawsze pozostaną ludźmi plemiennymi. Teraz można było przejść do typowej rozgrywki w tej fazie, czyli rozwoju miast i atakowania innych. Co ciekawe, na świecie występowało jeszcze plemię ludzi, którzy byli bardziej zaawansowani, a jednocześnie zacofani. Lepiej, żeby tacy nie mieli żadnej bomby w zanadrzu. U nas mieszkańcy mieli bardzo bojowe nastroje, natomiast w jednym z sąsiednich miast trwały jakieś strajki. Nie pytajcie mnie, co się stało z ich twarzami. W międzyczasie wysłałem swoje jednostki, by zaczęły przejmować surowce innych cywilizacji. Później nie było sensu już się patyczkować i rzuciłem się na najbliższe miasto. Niby wrogowie mieli tu wieżyczki, ale szybko się ich pozbyłem.
Spokojnie, oni tylko zapili. W międzyczasie sam rozwijałem swoje miasto, by zarabiać jeszcze więcej. Dzięki czemu mogłem dosyłać kolejne pojazdy do atakowania innych. Niestety nie wszyscy byli tak waleczni jak my i potrafili jedynie panikować. W ten sposób pierwsze wrogie miasto zostało przejęte. Dzięki czemu tutejsi mieszkańcy mogli zmienić kolor skóry na bardziej przystępny. Nie, nie jestem rasistą. Chyba. I tak tu nam się żyło na tym świecie. Mogłem rozwijać kolejne miasta i bronić ich przed dziwnymi najeźdźcami. Ale od czego są wieżyczki, nie? Koledzy nie mieli szans, żeby się tu przebić. Więc ja dalej robiłem swoje, czyli zmieniałem wszystkim kolor skóry na jedyny normalny. Niektórzy naprawdę myśleli, że są w stanie ze mną wygrać, ale nawet takie hologramy nie były w stanie ich uratować. Na całym świecie zapanował chaos. A gdy dorzuciłem jeszcze do tego wszystkiego moje samoloty, to całkowite zwycięstwo było w zasadzie w zasięgu ręki. Niektórzy niby starali się mi przeciwstawiać, jednak i tak byli na to za słabi. Moi ludzie przez tysiąclecia rozwiązywali wszystkie konflikty w agresywny sposób, więc i tym razem nie mogło być inaczej. Gdy na świecie został tylko jeden przeciwnik, to nawet nie musiałem go atakować, bo ten po prostu się poddał i w ten sposób przejąłem jego miasto. Teraz, po raz ostatni, mogłem zmienić wygląd mojego gatunku. Nie pytajcie mnie, co tu się stało z kolorem skóry. Nie mam pojęcia. Uznałem, że skoro wchodzimy w fazę kosmosu, można stworzyć coś, co łączyć będzie ze sobą człowieka i robota. Takie roboręce i nogi to całkiem niezły pomysł, prawda? Może i wygląda to przerażająco, ale tak w przyszłości będą wyglądać ludzie. Nie chcielibyście, żeby ktoś taki biegł w waszą stronę. Do tej pory udało się stworzyć gatunek, który atakował wszystko, co napotka na swojej drodze, więc mogłem teraz podbić kosmos. Co prawda panowie musieli jeszcze zrobić statek kosmiczny, a skoro w mojej kolekcji miałem kilka projektów, z których nigdy nie korzystałem, to uznałem, że wypróbuję na przykład taki atakator. Chociaż mówiąc całkiem szczerze, nie pamiętam, kiedy go zrobiłem. I w ten sposób po raz pierwszy w historii tego kanału zobaczycie fazę kosmosu. I przyznam szczerze, że dalej nie jestem jej fanem, bo w zasadzie jest ona nieproporcjonalnie rozbudowana względem pozostałej części gry. W życiu nie sądziłbym, że to może być minus, ale serio, więcej czasu spędziłem w fazie kosmosu niż w pozostałych etapach gry, nawet jeśli je zsumujemy. I niby fajnie, że jest tu dużo do roboty, ale dość szybko można się przekonać, że w zasadzie robi się ciągle to samo. No dobra, w pozostałych etapach gry też robi się to samo, ale tam to chociaż krócej trwa. Ta faza to po prostu jeden wielki grind, bo wszystko jest drogie i trzeba się naklikać, żeby zacząć porządnie zarabiać. Dobra, koniec tego narzekania. Czas podbić galaktykę. Kapitanem statku został Roboludź. Teraz mogłem wylecieć w prawdziwą kosmiczną podróż, gdzie miałem przede wszystkim kilka zadań do wykonania. Musiałem między innymi sprawdzić pobliską planetę, gdzie znajdowało się zniszczone miasto, które musiałem zbadać. Po chwili pojawił się jakiś tajemniczy komunikat, sugerujący, że uznano nas za wrogów. I rzeczywiście nagle pojawiły się statki grubych bulw, które zaczęły mnie atakować, więc musiałem stąd uciekać. Ogólnie jednym z elementów rozgrywki w tej fazie jest szukanie niezamieszkałych planet, na których znajduje się pełno przyprawy, którą możemy sprzedawać.
Więc korzystając z narzędzi do kolonizacji, które są dość drogie, założyłem tu nowe miasto. Lepiej niech ci ludzie biorą się do roboty. I tak latając między planetami spotkałem inną cywilizację, która chciała nawiązać relacje. Było to Imperium Epokos, nastawione dość przyjacielsko. Z napotkanymi cywilizacjami można tu handlować, naprawiać swój statek albo doładowywać jego energię, bo bez niej nie polecicie. Dodatkowo można wykonywać różne misje. Zanim jednak wyruszyłem na kosmiczne przygody, musiałem się odpowiednio przygotować, więc dodałem mojemu kapitanowi specjalne szpony oraz wyrzutnie rakiet, które połączyłem z jego ramionami, a nawet specjalny silnik pozwalający lekko unosić się w powietrzu. Teraz mogłem wykonać misję dla jednej z napotkanych cywilizacji. Biedacy zostali zaatakowani i trzeba było im pomóc, więc wyruszyłem moim kapitanem do przodu, uważając na te dziwne, wybuchające robopająki. Miałem rakiety, więc wrogowie szybko przekonali się, że ze mną się nie zadziera. Oczywiście nie byłem tu sam, więc wspólnymi siłami z tą dziwną cywilizacją odpieraliśmy kolejne ataki wrogów. Głównym zadaniem było zniszczenie tego statku na końcu, ale wpierw trzeba było pozbyć się nieprzyjaciół. Chwilę później kilkoma celnymi strzałami z wyrzutni rakiet udało się zniszczyć statek i tym samym kosmici zostali pokonani. Kolega był zadowolony z moich usług. Wykonywanie tych misji zwiększało relacje z poszczególnymi cywilizacjami i oczywiście dostawaliśmy za to pieniądze. A było to potrzebne, żeby z nimi handlować czy ustanawiać szlaki handlowe między naszymi planetami. To nie to samo. Innymi słowy, trzeba tu robić wszystko, by dostawać jak najwięcej przyprawy, którą później można sprzedawać i wydawać zarobione pieniądze na ulepszenia do naszego statku, czy różne narzędzia potrzebne do kolonizacji oraz terraformowania kolejnych planet. Następna dziwna misja, którą przyjąłem, polegała na zbieraniu klejnotów w miejscu, gdzie roiło się od pająków. W zasadzie to nie było trudne zadanie, bo te pająki były na strzała. Później musiałem przejść przez ten podejrzany most i bałem się, że spadnę przez jakiś błąd, co rzeczywiście prawie miało miejsce. Ostatecznie dotarłem do jakiejś lamy, po zdobyciu której pojawił się wielki potwór, przed którym musiałem uciekać. Więc pobiegłem do tego mostu, ledwo się przez niego przeprawiłem, po czym nastąpił wybuch, więc odwróciłem kamerę, żeby zobaczyć, co się dzieje. I wtedy moja postać została zgnieciona przez kamienie. No i w taki sposób musiałem powtórzyć całą misję. Ogólnie nie mówiłem jeszcze, że tutaj dostaje się odznaki za wykonywanie misji, nawiązywanie kontaktów z innymi, czy latanie między planetami. I zdobywanie tych odznak powoli zapełniało ten pasek na dole, co w poprzednich fazach oznaczało ukończenie danego etapu gry. Ale nie tutaj. Ale o tym trochę później. Kolejną rzeczą, którą można tu robić, jest terraformowanie planety. Poprzez zmianę temperatury i sadzenie różnych roślin zebranych z innych światów. Zwierzęta też można było tu wrzucać. A gdy Imperium Epokos bardzo mnie lubiło, mogłem stworzyć z nimi szlak handlowy. Później musiałem ich ratować, bo zostali zaatakowani przez Imperium Groxów. Na szczęście wrogowie po chwili się wycofali i mój sojusznik był już bezpieczny. I tak powoli odkrywałem kolejne cywilizacje, nawiązywałem z nimi relacje i handlowałem. Jednak, tak jak mówiłem, przedmioty potrzebne do dalszego rozwoju były bardzo drogie, a ja nie miałem aż tyle dobrej przyprawy, by szybko ją sprzedać. Szczególnie, że ceny często były beznadziejne u wszystkich znanych mi cywilizacji. Pasek powoli się zapełniał, a ja miałem jeszcze pełno odznak do zdobycia. Imperium Epokos po pewnym czasie stwierdziło, że mogę ich kupić.
Ale nie było mnie stać nawet na tę najniższą ofertę, na którą i tak mogli się nie zgodzić. Zdaję sobie sprawę, że trzeba tu zwracać uwagę na kolory przypraw, bo jedne są droższe od drugich. Ale zaczynało mi się już dłużyć w tej grze. A misje typu przeprowadź NPC-a z punktu A do punktu B, broniąc go przed dziwakami, wcale nie powodowały, że miło mi się zarabiało dodatkowe pieniądze. Ale trzeba przyznać, że mieli zabawne statki. Niestety doszedłem do momentu, gdzie musiałem żmudnie zarabiać hajs tylko po to, by wydać go na przedmioty potrzebne do dalszego zarabiania hajsu. W końcu spróbowałem kogoś zaatakować, co nawet nie było trudne, bo miałem broń, która od razu niszczyła wszystkie miasta na planecie. Tylko miała ogromny cooldown, więc nie mogłem tak sobie latać i wszystkich niszczyć. Zwykła broń była niestety za słaba na te wieżyczki. A biorąc pod uwagę, że ta faza nie ma konkretnego końca, bo jak się okazało, nawet jak zapełnicie ten pasek, to gra się nie skończy, uznałem, że trzeba podjąć drastyczne kroki. Patrząc na speedruny z tej gry, odkryłem, że można dostać specjalną cutscenkę za dotarcie do samego centrum galaktyki. I wszystkie speedruny uznają to za przejście gry, więc ja w taki sposób chciałem zakończyć ten materiał. To oznaczało bardzo długą podróż, więc w pierwszej kolejności ulepszyłem swój statek, żeby mieć większy zasięg lotu i nakupowałem pełno baterii ładujących energię statku, a także trochę zestawów naprawczych. Teraz mogłem rozpocząć tę kosmiczną podróż do samego środka. Czyli trochę się naklikałem, czasami odwiedzając jakieś nowe cywilizacje, u których mogłem trochę się doładować. Niestety, gdy byłem już bardzo blisko mojego celu podróży, zostałem zaatakowany przez Imperium Groxów. Teraz zaczęło się dość powolne uciekanie przed wrogimi statkami. Jednocześnie dalej starałem się dolecieć do centrum, więc było tu dużo zatrzymywania gry, by wybrać kolejne miejsce, do którego podlatywałem. Po kolejnych minutach spędzonych na takim klikaniu, w końcu dotarłem do celu. Teraz zostałem wciągnięty do środka, gdzie spotkałem robota, który dał mi kostur życia. A potem wróciłem z powrotem do siebie i mogłem grać dalej. Ale według wszelkich speedrunów tej gry, ten moment jest uznawany za zakończenie całej rozgrywki. Więc ja nie będę się z tym kłócił. I tak właśnie prezentuje się faza kosmosu. Nie zrozumcie mnie źle, tu jest naprawdę dużo do roboty, ale jakoś nie czułem, że jest to coś dla mnie. Tak czy siak, moi ludzie znaleźli się już w kosmosie i teraz nic ich nie powstrzyma. Poza mną. A jeśli chcecie zobaczyć, jak w kosmosie radzą sobie moi widzowie, to koniecznie sprawdźcie ten materiał z gry Oxygen Not Included, gdzie wszystkimi kolonistami byliście wy. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!